Zimowe biegi na nartach są zawsze poprzedzone wielomiesięcznymi przygotowaniami, a zwłaszcza treningami imitacyjnymi. Chód imitacyjny. Bieg imitacyjny. Bieg na nartorolkach. Monitorowanie tętna przy pomocy sport testera.
Dobrze. sto trzydzieści pięć, sto trzydzieści osiem. Dobrze. W takim tempie trzymaj i będzie w porządku.
Takie odepchnięcia pod górę powinni wykonywać tylko dobrze przygotowani zawodnicy, którzy wcześniej ćwiczyli to samo, lecz po płaskim terenie. Na nartorolkach ćwiczy się także kroki łyżwowe. W biegach sportowych bardzo ważną rolę odgrywa odpowiednie przygotowanie siłowe. Ponieważ w trakcie wykonywania poszczególnych kroków biegowych zaangażowane są wszystkie większe grupy mięśniowe, dlatego też należy systematycznie je ćwiczyć. Podczas treningu siłowego wskazana jest naprzemienna praca mięśniowa. I tak przykładowo. Po ćwiczeniach ramion następują ćwiczenia nóg, potem mięśni tułowia i tak dalej. Zwykle nie używa się obciążeń dużych, a tylko małe. Często wystarcza pokonanie oporu, jaki stwarza ciężar własnego ciała. Dobre efekty treningu siłowego uzyskuje się wtedy, gdy każde ćwiczenie powtarza się wiele razy z optymalną szybkością.